Stefan chyba jeszcze z pasterki nie wrócił. Kurka wodna, nie ma Stefcia. A to miało się znaleźć pod choinką u kogoś. <laughs> No niestety, czekamy dalej na 10 tysięcy subów. Nadchodzi. Dzień dobry, a ty co? Balowałeś? Gdzie ty byłeś? <laughs> No, idź już takim wolnym krokiem. Chodź, wsypiemy coś tam. Nagrody na 10 tysięcy subów czekają, a ja już mam nagrody na kolejny konkurs. Dziękuję, dziękuję Pitbull. <laughs> Dziękuję Artur za takie fajne nagrody dla naszych widzów. Patrzcie, jakie fajne nagrody będą następne. Są czapeczki, jest fajna profesjonalna torba na wykrywacz. Jest neodymek. Jeszcze raz Arturo, dziękuję. Siemandero, czarne kciuki. Siemandero. <laughs> Pierwsze święto, 8 rano. Sławek, ekipa Historia, Adi Wejherowo. I co tu robić? Do lasu, nie? <laughs> Wszyscy śpią, a my idziemy tuptać. Będziemy sobie nagrywać, na nic nie liczymy. Ja myślę, że zrobimy takie ten. Każdy swoje nagra, a widzowie ocenią, kto tam...
Już nie chcę.
Nie chce ci się weź.
Nie chcę ci się. <laughs> Ja nawet baterii nie naładowałem.
Weź za karę, ale będziesz nagrywał. Dobra. Wy ocenicie, <laughs> kogo wypad był bardziej fantowny.
Dobra.
Miłego oglądania. No, zaczynamy zabawę. Od puszki. <laughs> Od puszki zaczynamy. Taka pierdziawka w uszach była. A jest jeden grosik. Ale one są takie kurcze. Dlatego one dają taki brzydki sygnał. Masakra, jaka góra. Ojejku, wspinać się. No dobra. Palimy kalorie i spalamy te. <laughs> Ładny sygnał. I jest monetka. A monetka PRL-ka na bank. Już widzę. Amelinium prześwituje. Jakiś pyryly. Jest ameliniowy. O, nie doczyszczę tego.
Jest tak zajechany już. No ale jest pieniążek. I wyskoczyła kolejna, ale to też jest nasza współcześniaczek. Także znowu jeden grosz. Dzisiaj <laughs> jednogroszowo. Gwiazdor nic mi nie chce tu w lesie zostawić fajnego. Ale to dopiero początek przygody. <laughs> Sławek tam mówił, że coś fajnego już trafił. No zobaczymy. Taka pięknisia. Pięćdziesiąteczka się skrywa. Chciałbym pozdrowić, ale czy mi się uda? Czy mi się to uda? Może za chwilę. 49. Także pozdrawiamy wszystkie 49. roczniki oglądające kanał Adi Wejherowo i ekipa Historia. Nie, ze Sławkiem. Mówiłem wam dzisiaj o Arturze i dotarł. Darczyńca. Darczyńca. Siemandero. Hejo.
Siemaczko.
O.
O, piwko?
Tylko Arka Gdynia.
A jak?
<laughs>
Mojego syna, te, czapka.
No i dobrze.
Ja czekam, wiesz, zamówiłem pitbulla. Gościu do mnie dzwoni i mówi, że jest rozwalona i no myślę.
A, no i dobra. Dołącza Gareth. Widzę cię, widzę. Widzę cię, widzę, moja piękna PRL-ko. Kolejna peryly. A rocznik będzie 73 czy 8? Trzeci chyba. A nie, 8. 78. Pozdrawiamy wszystkie 7-8. Była zmyłka 7-3. Pozdrawiamy wszystkie 7-3 i 7-8 przy okazji.
A ty masz szotę, dawaj, ty się znasz na tym.
Adi, ty zawsze tak.
<laughs>
Ty się też znasz na Niemcach.
Ty zawsze na mokro robisz.
Wszedł i wyciągnął nam wszystko.
Ty zawsze na mokro robisz, Adi, nie?
Jak ci idzie?
No to ja to wyciągnąłem.
On to wyciągnął.
To ty!
No.
Sławek.
A to nie mogę pokazać. No dobra, no to nie.
Dlaczego nie?
To ja sobie to zobaczę u ciebie. No kurde molek. Łuski o, same pepesze, ale ja mówię, żebym ja miał tyle siły i zdrowia co Sławek. Przed chwilą on był na górze. Patrzcie, gdzie on jest. On już jest na dole. Nie? To jest normalnie alpinista, biegacz, maratończyk, Forrest Gump w jednym. Stacja pierwsza, jak mówi Artur. To i tak ja się dziwię, że tyle wytrzymałem, jak ja tu do drugiej w nocy z zięciem się opłatkiem dzieliłem. Arturo tam kopie, Sławek gdzieś poleciał. Wy pamiętajcie o subskrypcjach, o dzwoneczku, żeby być na bieżąco. Odpoczywamy.
I co masz?
A taki wiesz.
Adolfa?
Jo, Adolfa mam i guzik jeden, guziolek taki jakiś ciekawy.
No pięknie. No i coś.
Na godzinkę nawet nie całą łożenia, nie?
No kurde, na godzinę, no to wiesz.
No, czekaj chwilę, że to nic mi tu nie wypadło, nie? Dyszka od Adolfowa, nie?
Aha.
Taki guziczek. Nie wiem co to, gaciowiec chyba, co?
No, taki gaciowiec, no te tam.
No i takie.
Coś słyszę, ktoś się przedziera. Idzie Sławek.
Coś wychodzi.
Mówisz, na świąteczne śniadanie spadasz, jo?
No idę, Adi, tak wiesz. Na szybko, spokojnie jeszcze, nie?
Dobrze, spoko, my też zaraz się zawijamy i... No nie ma co, to są święta, nie?
Tu z górki schodzę, jestem w domu, nie?
No i fajnie. <laughs> Sprawdzimy. Kurde, taka pogoda piękna była i się rozpadało. Grudix. A w Grudixie mamy co? 2011. No takich młodych widzów my nie mamy, żeby 9 lat mieli. <laughs> 2 grosze. Ale muszę to nagrać. Normalnie patrzcie, jakie święta. Kurde, śnieg zaczyna padać. <laughs> Wreszcie będą święta. Białe. Takie tam pobożne życzenie, bo tego zaraz nie będzie, nie? <laughs> Zaraz tego nie będzie. Monetki wpadają, ale same pyryly. O, kolejny pyryl. Kolejny pyryl. I pewnie nie do doczyszczenia. Takiego rocznika chyba jeszcze nie pozdrawialiśmy. 62. Pozdrawiamy wszystkie 62 roczniki. O, jest perelek. Taka tu wkrętka. Ja nie wiem, ja tu jakieś perele mam. Sławciu ma coś fajnego, ale czy... Jak ci idzie, Sławciu?
PRL kopię.
A no i dobrze. <laughs> To zobaczymy, kto więcej będzie miał. <laughs> Się bierz, Adi, do roboty, bo Sławciu ci dupę złoi. Jest populares, największy populares z popularesów, ale to jest tutaj zapiaskowane. Jest, matko sałatko. Co to jest? Matko sałatko. 7-4? No to jest mój rocznik. Pozdrawiamy wszystkie 7-4. Matko sałatko, nowotko, wszechwładny. Co tu wpada teraz? Za cudo. Co to jest tu za pyryly? No nic innego to nie było. O, twarzyczka jest, zaraz zobaczę. Jest dyszka. Dyszka z naszym wieszczem narodowym, Adaś Mickiewicz. 10 ziko się pojawiło, piękne.
Sławek mi tam monetami sypie. Pozdrawiamy 76. roczniki. Jest jedyneczka. Sygnał fajny. Sławciu tam po drodze sobie śmiga. Też mówi, że ma coś. Także lecimy, lecimy. My jak na wyrobisku zasuwamy. <laughs> I ten Sławek się spręża. Ja też. To jest dwójeczka, nie? Tak? A, dwa ziko. Dwa ziko jest. Rocznik. Ojej, kochani, no moja tarka podręczna. No nie da rady. Nie da rady. Patrzcie, jakie to zajazdy wychodzą. Se kopnę, to se mam. Jest pierwszy Adolf. Ha, ha. Ho, ho, ho. Dzisiaj petarda, jest jedynka, zemsta Adolfowa. Ale fajowo, no to się cieszę. Wśród tych wszystkich, patrzcie, pyryly, Adolf, pyryly, pyryly. Jest Adolfik, jedyneczka, ale pięknie, no to fajnie. Ja tam się cieszę z tych jedynek Adolfowych. Dla mnie to jest taki kultowy też fant. Nie ma to jak klęknąć sobie w wodzie, w błotku pobrodzić. O, potem tak człowiek wygląda. <laughs> Ale jest fajnie, my to lubimy. My to lubimy, bo to jest fajna, fajna zabawa. Endorfiny skaczą, jest mega. Ła, ła, ła. Idziemy na sałatkę chyba, nie? Chyba o, trzeba iść do chaty na sałatkę. Pierogi, no ja też mam, teściowa zrobiła, pyszne. Pierożki, tak, ja uwielbiam. Pierożka najbardziej. Co to jest tu za zajazd znowu? Nie no, srebro to nie wiem, bo dziesiątka cesarstwo. Pierwszy raz taką widzę, żeby się tak jak srebro błyszczało. Jest taka ciężka. No normalnie jak sreberko. Słabo już widać, ale tu jak się przyjrzeć, o, jest dyszka. Dychę widać. No kurde, ciężkie, naprawdę jak srebro. Ja wiem, że ty szedłeś, ale ty szedłeś drugą stroną. Ale jest petarda. O kurde, ja to widzę, jak się błyszczy. Patrzcie, jak to się błyszczy. Ale jest pięknie. Nie mówcie jeszcze, że to złoto jest.
Jak to by było złoto, ale bardziej tu liczę na jakiś odpust albo sreberko. Aj, wyczyszczę to. Znowu zaczyna tu coś wiać. Ladies and gentlemen, this is silver ring. Patrzcie, jaki piękny. Jakie piękne oczko. Jakieś tu zdobionka są. Coś pięknego. Piękny srebrny pierścionek. A jest petarda dzisiaj. Jest petarda, ale ty masz też swoją petardę.
No mam, ale to jest patrz.
No to... <laughs> Ale to widzowie ocenią, kto ma fajniejsze petardy dzisiaj.
<laughs> Yeah.
No ładny, nie?
Yeah. <laughs> No pięknie, zobacz jak tutaj się świeci.
No. Może to jest ten, Arabeli. Weź i się przenosimy.
Wyjdziesz za mnie?
Ty wyglądasz jak czarodziej Figo. Ten kurę z Arabeli. <laughs> A ja po pierścionku mam obrączkę, panie. <laughs> No, naprawdę. <laughs> Ale ptasią. <laughs>
Ja bym się wcale nie zdziwił, bo tobie wszystkiego można się spodziewać.
PL. Rażówiasta, rażówiasta zielona, piękna. Ty zbierasz na ten łańcuch. Na choinkę.
No na przyszły rok będzie, bo w tym roku widzisz, przymuliłem, nie?
<laughs>
Nie było.
Takie podsumowanko tego dzisiejszego świątecznego wypadu. Fajnie było, fajnie potuptane. Sławka fanty zobaczycie sobie u Sławka. No i jest petarda. No i co? Kalorie spalone, <laughs> profile spalone. Wracamy na chatę, nie? Fajnie było, kurde, potuptane.
No ale jakie fanty.
Same petardy.
Człowieku, gwiazdor dzisiaj na bogato, nie?
Same petardy.
No.
Dobra, kochani, pamiętajcie, co zostawić. Czarne kciuki, subskrypcje. Do następnego, ejo.